Otwieramy i zamykamy drzwi oraz umieszczamy Baltiego w domku. Tryb programowanie zaawansowany. Z poleceń wybieramy przedmiot animowany, następnie z banku przedmiotów zamknięte drzwi oraz ostatni z animowanych drzwi, otwarte drzwi. Kolejno z poleceń wybieramy graj animację, odtwarzaj animację. Po otwarciu drzwi Balti wchodzi do środka, zrobi krok do przodu, odwróci się tyłem i zniknie. Przechodzi krok, odwróci się oraz zniknie. Kolejno. Przedmiot animowany. Zamieniamy kolejność. Najpierw otwarte drzwi, następnie zamknięte drzwi. Odtwarzamy animację. Na końcu czarodzieja zatrzymujemy. Sprawdźmy działanie programu.